Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dzień dobry Państwu, prezentuję Audi A7 z roku 2017. Kładę nogę na pedale hamulca, naciskam przycisk start-stop. Silnik odpala, za chwilę oczywiście gaśnie. Usłyszymy sygnał syreny. Wprowadzam tajny kod. Zautoryzowałem immobilizer. Gaszę zapłon, kładę nogę na pedale hamulca i samochód normalnie odpala. Nie ma żadnych błędów, jest wszystko normalnie. Po skończonej jeździe gaszę silnik przyciskiem start-stop i w momencie, kiedy uchylę drzwi kierowcy, migną dwukrotnie kierunkowskazy, informując nas o uzbrojeniu się immobilizera CanLock. Dziękuję.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.